Witamy serdecznie z Wąsosza. Przedstawiam szopkę, która ma ponad...
sześćdziesiąt lat, około sześćdziesięciu lat można byłoby polemizować, to jest kwestia roku, dwóch, z tego względu, że ja już pięćdziesiąt siedem, a ta szopka jest ode mnie dużo starsza. Znaczy oryginalna szopka jest, można powiedzieć, jedną częścią tylko, ze względu na to, że odkupiłem ją w wieku niespełna dziesięciu lat od osób, które, w sumie od taty, które, który tam jego syn chodził z tą szopką i została połamana w trakcie tak zwanych przepychanek kolędniczych. No wiadomo było, że lat temu pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt na miejscowościach było dużo grup kolędniczych, które rywalizowały o pewne wejście, kto prędzej wejdzie, kto dostanie jakąś większą tam kwotę pieniędzy, bo wiadomo, że kolędowanie też polegało na tak zwanym zarobkowaniu. No i były takie grupy, które jedni drugim szopki łamali. No i ta szopka została troszeczkę zniszczona w trakcie takiego kolędowania. Potem już właściciele tej szopki przez może już z perspektywy wieku przestali chodzić, no i po prostu ta szopka leżała połamana u pewnego pana, który mi ją odsprzedał. Nie będę mówił, jaka to była kwota, dla mnie wtedy to była kwota bardzo wysoka, ale, ale powiem, że ją odkupiłem. Odkupiłem ją dlatego, że wcześniej byłem współwłaścicielem innej szopki, którą po kolędowaniu żeśmy ustalili, że ją bierze mój wspólnik, z tego względu, że już ja miałem na myśli do kupienia tej.
Kochani, a ja pana Jacka Nowaka wam przedstawiam. Jak się taką szopkę trzymało?
Do szopki trzeba było tak naprawdę dwie osoby. Są rączki, które tutaj są transportowe. Jedna osoba z jednej strony, druga z drugiej. I żeśmy wchodzili do mieszkania, chodzili od domu do domu z zapytaniem, czy przyjmą kolędników. Jeżeli przyjmą, no w większości domów nie było jeszcze u nas telewizji, także telewizory się liczyło, że w jednej ulicy jest dwa, trzy, pięć na przykład. No powiem szczerze, ostatni raz yy, takie kolędowanie my, mia, miało miejsce, gdy miałem dwadzieścia kilka lat, w tej chwili już jestem na emeryturze. Także można policzyć.
Ja panie Jacku chciałem bardzo gorąco podziękować za taką prezentację. To jest coś takiego, że w województwie podlaskim nie będzie drugiej takiej szopki.
No nie ukrywam, że pierwsze artykuły w gazecie Kontakty, które były w latach osiemdziesiątych, gdy jeszcze byłem w szkole podstawowej, no powiem szczerze, przynosiły różnego rodzaju, no dla mnie taki delikatny prestiż i zadowolenie z tego, co robię.